Zaledwie kilka dni temu całą opinię publiczną obserwującą to, co dzieje się na Bałtyku, poruszyła kolejna spektakularna awaria rosyjskiego okrętu, tym razem okrętu podwodnego. Jak to raczył zaznaczyć brytyjski premier, kulejący radziecki okręt podwodny przeszedł przez Bałtyk, bo nie miał innego wyjścia, bo w tej chwili okręty podwodne rosyjskie są w potrzasku i cała flota rosyjska jest w potrzasku. A jak dołożymy do tego przeogromną niekompetencję, dziesiątki incydentów kradzieży, to zobaczymy, jak działa dziś rosyjska marynarka wojenna. Jednak nie zmienia to faktu, że jest przeogromna. I tylko w zeszłym roku dołączyły do niej nowe 4 okręty podwodne, w tym 2 o napędzie atomowym. Tak, rosyjskie wojsko, w tym marynarka wojenna, to porażka i niekompetencja, co wcale nie znaczy, że nie są niebezpieczne. Ale o szczegółach tego wszystkiego, dlaczego marynarka jest w potrzasku, dlaczego króluje na wodach niekompetencja Rosji, a i tak są bardzo niebezpieczni, w tym niebezpieczni są dla Polski na Bałtyku, o tym dowiemy się w dzisiejszym podcaście. Zapraszam do materiału. Kapitan Adam Jakubczak i podcast Władcy Wiatrów. Analiza wypadków morskich. Witam Państwa serdecznie. Już od kilku miesięcy, jeśli nie lat, alarmujemy i ostrzegamy przed niebezpieczeństwem, które już nie tylko grozi nam na wodach międzynarodowych, ale przede wszystkim grozi nam na Bałtyku. Zaledwie kilka tygodni temu mieliśmy przyjemność gościć na naszym kanale przedstawiciela Greenpeace'u, który dobitnie uświadomił nam, jak niebezpieczna jest rosyjska flota cieni, która grasuje w tej chwili po morzach i oceanach całego świata. To statki, które mają bardzo wiele lat. Bardzo często mają sfałszowaną banderę. Dość często nie posiadają żadnego ubezpieczenia, a przede wszystkim w sposób nielegalny przewożą sankcjonowaną ropę i gaz. Mają wyłączone transpondery AIS. Bardzo często płyną najkrótszą możliwą drogą, nie zważając na to, że są zagrożeniem dla innych. Tak, rosyjska flota cieni dziś może być swobodnie traktowana jako potężne niebezpieczeństwo również dla jachtów żaglowych, bo gdy nas potrącą, a systemy elektroniczne nawet na jachtach wyposażonych w AIS mogą dziś w ogóle nie zarejestrować statków rosyjskiej floty cieni, bo mają wyłączone transpondery. I gdy nas potrącą, nie mamy żadnej gwarancji, że ktokolwiek wezwie pomoc albo nam tej pomocy udzieli. Bo dlaczego mieliby to zrobić? Raczej okaże się, że prowadzą nielegalny transport, ubezpieczenie nie działa, A proszę mi wierzyć, że marynarze pracujący na tych statkach będą wiedzieli o tym, że prowadzą nielegalny transport, co znaczy, że dobrzy marynarze tam nie służą na tych statkach. Służą tam tylko źli marynarze i nie mam co liczyć na ich dobrą wolę albo etykę. Czy to problem? Wyobraźmy sobie, że ponad 1500 podobnych statków prawdopodobnie pływa po morzach i oceanach świata, a tylko na Bałtyku operuje ich ponad 200. Jeśli myślimy, że alarmując przed tymi statkami przesadzamy, to przyjrzyjmy się choć przez chwilę, co dzieje się na świecie. Na legalnych statkach, które podlegają kontroli, muszą być rejestrowane, muszą przechodzić przeglądy i ubezpieczeniowe, i rejestracyjne. Otóż zaledwie 3 dni temu nastąpiła eksplozja gazowca Falcon u wybrzeży Jemenu. Tym razem udało się ewakuować załogę. Ale to nie koniec. 7 dni temu zapłonął tankowiec w Indonezji. Nie żyje 10 osób, a był on przy brzegu. Ile osób by zginęło na pokładzie, gdyby był w drodze na morzu? Możemy się tylko domyślać. Tak, tankowce, gazowce to potencjalnie ogromne niebezpieczeństwo i dla ludzi, i oczywiście dla środowiska. Czy to prawda? Otóż oczywiście. Tylko w ostatnich 2 latach mieliśmy kilka spektakularnych awarii rosyjskich statków, a w zasadzie wraków, które dawno powinny być wycofane z żeglugi i często też powinny być niedopuszczone w ogóle do żeglugi dalekomorskiej. Takie statki przewożą, przewoziły i będą przewozić ropę, dopóki czegoś z tym nie zrobimy. Co śmieszne, rok temu w cieśninie Kattegat Greenpeace próbował oznaczyć statki rosyjskiej floty cieni, by móc później je również monitorować. Został zatrzymany przez służby i teraz mają sprawę w sądzie. Bo prawda jest taka, że nie bardzo ktoś chce coś z tym zrobić. Nie oszukujmy się, Europa nadal korzysta z rosyjskiego gazu i z rosyjskiej ropy, finansując w ten sposób oczywiście wojnę na Ukrainie, ale o tym pewnie wiemy, a dla niedowiarków troszeczkę danych twardych. Otóż gaz z Rosji stanowi obecnie 19% importu dla Unii Europejskiej. W 2024 roku wartość ta wynosiła ponad 22 miliardy euro. Najwięksi importerzy w Europie to oczywiście Węgry, później Francja, Słowacja, Belgia oraz Hiszpania. Dla porównania, tylko w lipcu tego roku te kraje zapłaciły prawie 1,5 miliarda euro Rosji właśnie za gaz. A żeby to porównać z innymi sumami, to proszę sobie wyobrazić, że Europa w sumie wydała już ponad 138 miliardów euro dla Ukrainy, by walczyła właśnie z Rosją, którą również finansujemy. Ale dzięki temu mamy ogrzewanie i prąd w gniazdkach. Jest to komiczne, bo finansujemy obydwie strony, to prawda, ktoś z pewnością na tym zarabia, ale tak naprawdę Europa sama władowała się w ten kanał przez dziesiątki lat, finansując Rosję, by wraz z innymi krajami doprowadzić do tego, by miała tak ogromny potencjał, by zagrozić prawie całemu światu.
A tak nawiasem mówiąc, nie wiem, czy słuchacze wiedzą, że Europa łącznie dała dużo więcej środków już Ukrainie niż Stany Zjednoczone. Zatem ponad 138 miliardów euro, a Stany Zjednoczone zaledwie trochę ponad 110. Oczywiście nie uzupełnimy tego, czego mogłyby nie dać Ukrainie Stany Zjednoczone, ale pomagamy jej naprawdę tak, jak możemy. Zatem jeszcze dziś rozmawiamy o bezpieczeństwie na Bałtyku, o bezpieczeństwie na oceanach i morzach świata, to nie możemy zapominać o tym, że wojna trwa. Trwa w kilku krajach, które już są bardzo rozwinięte. Posiadają ogromną flotę i są zagrożeniem nie gdzieś daleko po drugiej stronie naszego globu, nie gdzieś głęboko w Afryce, ale zagrożeniem, które czyha na nas, gdy wypływamy nawet na Bałtyk, nawet małym jachtem. Bo wypadki na rosyjskich okrętach wojennych i na statkach handlowych nie są czymś sporadycznym i nie dotyczą tylko odległych wód. Przypomnijmy sobie tankowiec Eventin, który w styczniu 2025 roku dryfował po Bałtyku. Zdarzenie miało miejsce obok wyspy Rugia. Przewoził ładunek 99 tysięcy ton ropy i płynął przy wysokim stanie morza i sile wiatru 8 w skali Beauforta. Miał awarię silnika. Wiele godzin dryfował. Co by się stało, gdyby na jego drodze stanął jacht albo gdyby na jego drodze stanęły skały? Łatwo się domyśleć, bo podobny wypadek rosyjskiego statku miał miejsce zaledwie rok wcześniej w Cieśninie Kerczeńskiej. Dokładnie ta lokalizacja leży między Morzem Czarnym a Azowskim, niedaleko nielegalnie przejętego przez Rosję Półwyspu Krymskiego. 15 grudnia 2024 roku statek Wołgonieft o długości 136 metrów, mający na pokładzie 42 tysiące ton oleju napędowego, przełamał się. Okazało się, że statek nie miał ubezpieczenia, nie miał w ogóle klasy pozwalającej na pływanie po wodach otwartych, a pływał tak jak pływają dziesiątki innych. Kilka dni później następny statek, również Wołgonieft, tylko dokładnej nazwy nie ujawniono, również miał wypadek i również się przełamał. Ocena strat? Największa katastrofa ekologiczna w historii naszej cywilizacji na Morzu Czarnym. Prawdopodobnie dziesiątki lat wody i wybrzeże nie dojdą do pierwotnego stanu. Wypadek zamieciony pod dywan. Co by się stało, gdyby podobny los spotkał rosyjski statek dryfujący po Bałtyku? Bardzo łatwo się domyśleć. Dlaczego o tym wspominam? Drodzy słuchacze, dziś pływanie gdziekolwiek na świecie, nawet żeglowanie jachtami, pod żaglami, wymaga od nas dużo większej czujności niż to miało miejsce jeszcze kilkadziesiąt lat temu. Szlaki przemytnicze przez Morze Śródziemne są aktywne. Aktywne są również na Wyspach Kanaryjskich i są dla nas realnym zagrożeniem. Ale na Bałtyku zagrożenie rosyjskie floty cieni plus, jak to ujął brytyjski premier, kulejące okręty rosyjskie, to dla nas również zagrożenie. Obserwacji rosyjskiego okrętu podwodnego, który uległ awarii, przekazało na to nie tylko statki, ale również samoloty.
Nie mieliśmy pewności tak naprawdę, co uległo awarii. Całe szczęście jednostka, która uległa awarii, najprawdopodobniej na pokładzie nie przewoziła rakiet z głowicami atomowymi. Była to jednostka klasy Kilo 2, prawdopodobnie rosyjski Noworosyjsk B-261. To trochę nowsza jednostka niż posiada Polska. Bo tak, to prawda. Nasz ostatni, w zasadzie już jedyny okręt podwodny, jaki posiadamy, to dar od Związku Radzieckiego. Dar wycofywanej z żeglugi jednostki, która została zastąpiona nowocześniejszą i nowszą. Ale podobne okręty podwodne służą w marynarce wojennej Rosji od dawna i służyć będą również. Jednak nie oszukujmy się, nie posiadają oni jedynie starych, zdezelowanych okrętów. Jak wspomniałem we wstępie, tylko w zeszłym roku rosyjska marynarka wojenna odebrała 4 nowe okręty podwodne, w tym 2 o napędzie atomowym. Żeby było śmieszniej, my od 20 lat próbujemy zamówić okręt podwodny dla Rzeczpospolitej Polskiej. Bo eksperci nie mają wątpliwości. Gdyby taki okręt choć jeden o pełnej zdolności bojowej posiadała Ukraina, to statki wojenne, z których odpalane są rakiety Kalibr, systematycznie trafiające w Ukrainę, na pewno by tak bezpiecznie nie mogły operować po morzach, jak robią to teraz. A zatem przyjrzyjmy się, dlaczego flota rosyjska ma teraz problemy na świecie. Ale nie oszukujmy się, nie tylko flota rosyjska ma problem z marynarką wojenną. I o tym już za chwilę. Zapraszam. Drodzy słuchacze, po zamknięciu Bosforu i utracie bazy w syryjskim porcie Taurus, Rosjanie, którzy usiłują utrzymać swoją obecność na Morzu Śródziemnym, znaleźli się w bardzo trudnym położeniu. Ale konsekwencją tego jest coraz gorszy stan techniczny okrętów rosyjskich. Bo w zasadzie dlaczego przez pół Europy płynie wynurzony rosyjski okręt podwodny Noworosyjsk? Oczywiście Rosjanie dementują, że uległ on awarii, ale my i opinia publiczna dowiedzieliśmy się z niezależnych źródeł, że okręt pozostaje na powierzchni z powodu poważnych wycieków paliwa wewnątrz. Ale naprawa uszkodzeń nigdzie w pobliżu jest dla rosyjskiej floty w tej chwili niedostępna. Utracono bazę na Taurusie. Utracono możliwość korzystania z infrastruktury na Cyprze. A zwłaszcza po upadku reżimu Bashara al-Assada z Syrii musiały wypłynąć okręty remontowe projektu 138 PM-82, mogące naprawić tą awarię na rosyjskim okręcie podwodnym. I w podobnych warunkach, w czasie pokoju, bliskim zapleczem dla okrętów wojennych rosyjskich byłyby porty czarnomorskie. Ale rozpętanie przez Rosję wojny w Ukrainie sprawiło, że połączenie z Morzem Czarnym jest dla rosyjskiej marynarki wojennej obecnie zamknięte. Tam, jak zauważa w tej chwili serwis Naval News, w rezultacie wykonywanie działań na Morzu Śródziemnym dla rosyjskiej marynarki wojennej jest bardzo trudne i bardzo kosztowne. Dziś rejsom pojedynczych okrętów towarzyszy konieczność posiadania jednostek naprawczych i holowniczych w pobliżu.
Ale niestety Moskwa już walczy o to, by dostać dostęp do bazy w libijskim Tobruku. Jeśli uda im się to, znów na Morze Śródziemne i wszystkie dopływy tego morza wrócą rosyjskie okręty wojenne. W dużej, niepowstrzymanej liczbie, bo obecne są nawet teraz. Niestety, awaria noworosyjska to tylko góra długiej listy awarii i katastrof rosyjskich, w tym też okrętów podwodnych. Służba na nich na całym świecie jest trudna i wymagająca i ma swoją specyfikę. Jednak w przypadku Rosji wydaje się przeogromnym ryzykiem. Otóż okręty podwodne Rosji są prawie tak niebezpieczne jak kiedyś uboty niemieckie. Dziś pływają pod banderą z krzyżem Świętego Andrzeja, wcześniej z czerwoną gwiazdą, sierpem i młotem, ale tak czy inaczej dla rosyjskich załóg od lat stawały się grobem. Przyjrzyjmy się zatem wypadkom najbardziej spektakularnym z ostatnich lat. W 2019 roku na okręcie podwodnym specjalnego przeznaczenia AS-31 Łuszarek wybuchł pożar. Oczywiście Rosja nie przyznała się do prawdziwych przyczyn, ale w niejasnych okolicznościach zginęło 14 spośród 25 członków załogi, a remont okrętu nie ukończył się do dnia dzisiejszego. Minęło 6 lat. O znaczeniu Łuszarika i nietypowym składzie jego załogi niech chociażby świadczy fakt, że spośród 14 ofiar 7 było w randze komandora. To rosyjski kapitan pierwszej rangi, odpowiednik pułkownika w wojskach lądowych. Dodatkowo dwóch oficerów było kawalerami Gwiazdy Bohatera Rosji, najwyższego bojowego odznaczenia przyznawanego we flocie rosyjskiej. Ale to nie koniec spektakularnych porażek marynarki wojennej rosyjskiej. W 2008 roku na okręcie podwodnym K-152 Nerpa zginęło 20 osób, w tym pracownicy stoczni. Jednostka projektu 971, atomowy, uderzeniowy okręt typu Akuła, przechodziła próby morskie poprzedzające oddanie do służby i, co ciekawe, chwilę później miał być wydzierżawiony Indiom. Na okręcie doszło do przypadkowego uruchomienia systemu gaśniczego. Część przedziałów została automatycznie odcięta, uszczelniona i do ich wnętrza wpuszczono niepalny gaz, który doprowadził do śmierci dziesiątek uwięzionych osób. Oczywiście uruchomienie instalacji gaśniczej powinno zostać poprzedzone sygnałami dźwiękowymi, ostrzegawczymi, jednak załoga nie została ostrzeżona, a w przedziałach nie było masek tlenowych, by się sami uratowali. Jednak to, że ludzie dla Rosji nie są wartością, to chyba nie trzeba nikogo do tego przekonywać. Rok 2000 to następna spektakularna porażka Rosji, o której pewnie już wszyscy wiemy. Okręt podwodny K-141 Kursk, w którym miejsce miał wybuch. Choć część załogi przeżyła sam wybuch, ostatecznie zginęła cała 118-osobowa załoga.
Był to okręt projektu 949A Antniej. Sam wypadek był efektem karygodnych zaniedbań, fałszowania dokumentacji, braku szkoleń i niezgodnych procedur działań, jak chociażby przyspawanie do kadłuba, by jej nie zgubić, boi ratunkowej, która miała być odrzucana, by spod wody powiadomić ratowników na wodzie. Ale to oczywiście nie koniec przydługiej liczby awarii tylko okrętów podwodnych rosyjskich. W 1989 roku na Morzu Norweskim zatonęła wyjątkowa rosyjska jednostka, cud sowieckiej techniki. Zbudowany z tytanu okręt projektu 685 K-278 Komsomolec był eksperymentalną jednostką. Będąc zarazem pełnoprawnym okrętem bojowym, mogła zanurzać się na głębokość 1000 metrów, a zatonęła po alarmowym wynurzeniu spowodowanym pożarem na pokładzie. Zginęło 39 osób, a według niektórych źródeł nawet ponad 40. Jak to często w przypadku rosyjskich okrętów, część ofiar można byłoby uniknąć, ale Rosjanie nie zgodzili się na zbliżenie się do tonącego okrętu. W pobliżu były kuty. Chciały spieszyć z pomocą, a Rosja jak zwykle wolała poświęcić własnych marynarzy niż przyznać się do porażki. To oczywiście nie koniec. Spektakularnym wypadkiem był również K-19. Pierwsza jednostka projektu 658 z napędem jądrowym i pociskami balistycznymi na pokładzie, każdy z głowicą atomową. Choć okręt nie zatonął po 30 latach służby, zabił łącznie na swoim pokładzie 60 członków załogi i personelu stoczniowego. Nie ma co się dziwić, że marynarze służący na nim nazywali go Hiroshimą. Ale to nie koniec. Wspomniane awarie katastrofy były inne i liczne na okrętach B-37, K-8, K-3 czy K-129. Zabiły łącznie setki radzieckich i rosyjskich marynarzy. Ich dokładna liczba jest trudna do ustalenia, a zachodnie źródła wskazują, że było to od 500 do 700 marynarzy, czyli wielokrotnie więcej niż we wszystkich okrętach podwodnych wszystkich marynarek na całym świecie. A warto dodać, że te wypadki działy się podczas pokoju. Dziś Rosja prowadzi wojnę. Wypadki działy się z powodu błędów konstrukcyjnych, zaniedbań, niekorzystnego wykształcenia, lekceważenia procedur, albo jak w przypadku okrętu K3 i wypadku z 1967 roku, bo tu szczegóły naprawdę warto usłyszeć. Na okręcie wybuchł pożar, ponieważ ktoś ukradł osłonę żarówki, a wcześniej jeszcze w stoczni ktoś ukradł miedzianą uszczelkę. Zginęło 39 osób. Tak wygląda cała Rosja, co nie zmienia faktu, że my posiadamy w tej chwili jeden bardzo stary okręt podwodny, którego skuteczność bojowa jest ciągle komentowana. Jednak pamiętajmy, że to bardzo stary okręt podwodny i prawdopodobnie dość szybko zostanie wycofany. Mówi się o tym w mediach, że do listopada rząd podejmie decyzję o budowie nowych okrętów podwodnych dla Polski. Drodzy słuchacze, wiele sprzętu dla wojsk lądowych kupiliśmy w Korei Południowej, dlatego że leżał na półce.
A okręty nie leżą na półce. Na okręt czeka się podwodny szczególnie czasem kilka lat. Niektóre okręty budowane były nawet ponad 10 lat. Dlatego jeżeli już w listopadzie ktoś podejmie tą decyzję, to może do roku 2030 okręty podwodne dla Polski wejdą do służby. To będzie wiele lat. A przyjrzyjmy się, jak w tej chwili wyglądają ilości okrętów podwodnych na świecie. Stany Zjednoczone posiadają ich ponad 70 i głównie to okręty atomowe klasy Virginia i Ohio. Rosja posiada okrętów podwodnych 63, czyli więcej niż Polska w ogóle okrętów. Chiny 61, Indie 18. A jak wygląda to w Europie? No, na pewno nie za korzystnie dla nas, jeśli zdamy sobie sprawę, że na naszej wschodniej granicy leżą kraje, które są oskarżone o terroryzm i agresywne, militarne działania w stosunku do swoich sąsiadów. Otóż najwięcej w Europie okrętów podwodnych posiada oczywiście Rosja, 63. Atomowe, konwencyjne, w tym Borej, Jasan, Kilo, w tym największe na świecie okręty atomowe o konstrukcji tytanowej. Wielka Brytania posiada 11 okrętów podwodnych, ale do Wielkiej Brytanii za chwilkę wrócimy. Prawdopodobnie z 11 okrętów podwodnych Wielka Brytania w gotowości bojowej posiada tylko dwa okręty. Jeden konstrukcji tradycyjnej, jeden o napędzie atomowym. Francja posiada 10 okrętów, Włochy 8, Niemcy 6, Hiszpania 4, Norwegia 6, Turcja 13, Szwecja 5, Polska 1. O szeroko komentowanej zdolności bojowej. Tu akurat statystyki są trochę dla nas bardziej korzystne. Do roku 2030 Europa planuje wprowadzić do służby 40 nowych okrętów podwodnych. Tylko te dane nie są pełne. Zawierają na przykład nasze plany, czyli zamówienie i zakup w ramach programu Orka 3 nowych okrętów podwodnych. Tylko planujemy to od kilkunastu lat. Szwecja buduje już 2 nowe jednostki. Niemcy budują dodatkowo 2 nowe jednostki. Norwegia 4. Włochy planują wybudować 2. Hiszpania buduje już 4 okręty. Grecja modernizuje 4. Rosja buduje 11. Niestety, ogromna ilość pieniędzy, miliony, jak nie miliardy dolarów, wydawane w tej chwili na zbrojenia w Europie i na świecie, to jedyne narzędzie do tego, byśmy mieli szansę na to, by chociażby bezpiecznie w przyszłości żeglować po Bałtyku i innych akwenach świata. Bo dziś, jak już wiemy, chociażby po wysłuchaniu tego podcastu, bezpieczeństwo na morzu, chociażby tak małym jak Bałtyk, jest ograniczone. Nie tak jak kiedyś mogliśmy robić co chcemy. Dziś musimy liczyć się ze statkami, które nie spełniają żadnych norm na morzu, okrętami wojennymi, które nie chronią, a są niebezpieczeństwem dla innych. Przyjrzyjmy się w ramach właśnie tego wątku incydentowi, który miał miejsce w 2014 roku. Podczas ćwiczeń floty północnej doszło do przypadkowego trafienia rosyjskiego kutra przez pocisk artyleryjski.
Miało to miejsce na Morzu Barentsa i co ciekawe, co się rzadko zdarza, Ministerstwo Obrony Rosji potwierdziło incydent, określając go jako niefortunny błąd komunikacyjny. A niezależne media, w tym Norwegii, opisały zdarzenie jako przykład braku koordynacji i ryzyko dla floty cywilnej ze straty floty wojennej rosyjskiej. Bo ono istnieje i jest realne. Dziś, drodzy słuchacze, mogę tylko apelować do wszystkich, którzy nadal pływają po Morzu Bałtyckim. Ja dziś na to morze trafiam dość sporadycznie, by wachty były bardziej czujne niż kiedykolwiek wcześniej, by nie opierać się jedynie na urządzeniach typu AIS, które w statkach rosyjskich dziś są regularnie wyłączane i zakłamywane, by nie opierać się również na GPS-ie, który systematycznie zakłóca Rosja na Morzu Bałtyckim, nie tylko w ten sposób, że nie mamy odczytów, ale odczyty są nieprawidłowe. By znów zwrócić uwagę na zagrożenia, które dziś są trudne do opisania, jak awaria rosyjskich statków, jak przypadkowe trafienia jednostek cywilnych. Bo to wszystko wydarzyło się w ostatnich latach. Nie są to rzeczy, które sobie wyobrażamy. One się po prostu dzieją. Ale pływając po wszystkich innych akwenach, wcale nie jesteśmy mniej wolni od incydentów z udziałem rosyjskich statków. Na świecie dziś statków floty cieni jest ponad 1400, prawdopodobnie około 1500. Trudno to do końca policzyć, bo jak wspomniałem wcześniej, te statki fałszują rejestracje, fałszują dokumenty, nadajniki AIS, po to, by nie można było ich śledzić. Ale jedno w tym wszystkim jest pewne. Bezpieczeństwo na morzach i oceanach świata zostało obniżone przez Rosję do poziomu najniższego od dziesiątek lat. To coś spektakularnego i musimy się do tego dostosować, bo w najbliższych latach lepiej nie będzie. A zatem, drodzy słuchacze, nie zapomnijmy o tym, by nie zmęczyć się wojną na Ukrainie, nie zmęczyć się informacjami, które napływają do nas o bezpieczeństwie na Bałtyku, bo to prawdziwe informacje. I w 1940 roku, 1941, 1942 inne kraje Europy, które nas nie wspierały, nim doczekały się tego, że Niemcy ich również zaatakowali, również byli zmęczeni tym, że ktoś im w mediach mówi, że Polska straciła swoją niepodległość. Dzisiaj to nie my straciliśmy swoją niepodległość, dlatego nie zmęczmy się tym, jak inni mówią o tym, że nasze bezpieczeństwo jest też zagrożone. Zróbmy coś z tym. Co my możemy zrobić? No cóż, jesteśmy wyborcami. Możemy wpływać na to, kto podejmuje decyzje. A co możemy zrobić sami? Bądźmy bardziej ostrożni, szczególnie pływając po akwenach szczególnie zagrożonych właśnie przez kraje terrorystyczne, do których z całą pewnością dziś należy Rosja. A ja serdecznie dziś dziękuję słuchaczom za udział w dzisiejszym podcaście. Mam nadzieję, że wybaczycie nam te niepokojące wieści, bo pewnie jeszcze nie raz z podobnymi do Was wrócimy. A dziś, jak to zwykłem zawsze robić, życzę wszystkim słuchaczom, szczególnie żeglarzom i podróżnikom, tylko takich przygód, o których będziecie mówić prawdę, całą prawdę i to z podniesioną głową. Ahoj, słuchacze, żeglarze i podróżnicy. Do usłyszenia już niebawem.